No cześć kochani, witam Was serdecznie. Krótki szorcik, krótki szorcik akwarystyczny. Moje akwarium, jak widać, odrobinkę pozarastało, a więc niebawem będę pewnie robił jakąś przycinkę, no bo tu już coś wypadałoby troszkę tych roślin poobcinać, zwłaszcza że rozrosły się niesamowicie. Już część wyciąłem jakoś dwa dni temu, przeniosłem do innego e, zbiorniczka. No zobaczymy, na ile to się będzie, na ile się tam utrzymają, bo tam są trochę inne parametry, taki zbiorniczek testowy. E, no ale ten mój główny zbiorniczek ładnie się trzyma, woda jest czyściutka, e, rybki wyglądają na zadowolone, kiryski moje wielkie się zrobiły, takie wypasione, krępe, e, więc wygląda na to, że moje rybki mają się dobrze. Spokojnie sobie pływają, płetwy mają rozpostarte, elegancko, pięknie. Trochę ciasno im się chyba robi, troszkę ciasno. E, więc, więc na pewno będę musiał coś im tutaj e, troszkę więcej miejsca zrobić i tych roślinek nieco uciąć, ale generalnie to jestem zadowolony właśnie z tego zbiorniczka. Mój drugi zbiorniczek, tam bardzo mocno w drugim zbiorniku mi się rzęsa rozrosła, więc tamte rośliny idą trochę wolniej, ale mam nadzieję, że i tam wkrótce coś nieco więcej się namnoży. Tam mam krewetki, e, krewetki, neonki czy Inesa, neonki czarne i parę gupików. E, gupiki stąd wyjąłem, no bo będę jednak próbował je jakoś, e, jakąś linię sobie ich wytworzyć, jak mi tylko trochę więcej czas na to pozwoli. Tymczasem tutaj właśnie tak sobie pływają moje rybki i to taki szorcik akwarystyczny z zarośniętego akwarium. E, no a być może jak będę robił przycinkę, to też zrobię właśnie jakiś film z tej przycinki. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym jakimś pełnometrażowym filmu, filmie. A jak będziecie mieli jakieś życzenie, jakiś pomysł, jakiś temat, który chciałbym w pełnometrażowym filmie mm, poruszyć, to serdecznie zapraszam. Dajcie mi o tym znać. To tyle. Taki niecały trzyminutowy właśnie short akwarystyczny, gdzie ja w rybki mogę się patrzeć godzinami i to tak niesamowicie relaksuje, że na pewno warto właśnie taką akwarystyką się zająć. To tyle na razie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.